Jak wiecie, u nas w najlepszym programie pogodynek nie brakuje. Wszyscy się pchają na to miejsce. Tym razem testujemy Grubsona, który będzie przedstawiał pogodę na Helu w wersji Grubson. Bardzo proszę.
Tak jest.
Jej!
Poprosimy Hel na plan.
Hel na plan. O!
Hel na plan.
Idzie.
Tylko musisz, wiesz, takie głębokie buchy brać.
Dobra, dobra, uwaga.
Porządnie, porządnie.
Uwaga.
Jak DJ Puch.
Witamy Państwa serdecznie. Czas na pogodę na Helu i do tego na Helu. Alert, alert, na plaży już pusto, a nad Hel nadciąga już grub sztorm. Zwijaj ta swe kajty, bo oszaleje dziś Bałtyk. Wybrzeże zalane falami, co?
Falami.
Wybrzeże zalane falami, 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 falami. Janusze schowani pod parawanami, parawanami, parawanami. Pójdzie w dół skala, w hektopaskalach, spadnie ciśnienie
Zmiana balona! Uwaga, ogłaszam zmianę balona.
I wzrośnie folo.
Uwaga, uwaga. Dawaj.
Dane...
W nocy na niebie miliony komet.
Dobra.
W dzień raczej będzie parchaty biometr. Co do parchów, w morze sinice, więc kąpiel nad morzem, lecz pod prysznicem.
W czasy na Helu to bardziej Syberia niż jamajski raj. Pogodę na Helu czytał Original Rude Boy Style. Dawaj, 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 jeszcze jeden.
Dawaj jeszcze jeden. I ostatni.
Ostatni, uwaga.
Ostatni.
Finalne pożegnanie.
W Kuźnicy, w Jastarni lub w Juracie. Wszyscy na Helu spotkamy się, spotkamy się. Spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się. To była pogoda na Helu, to był Grubson! Po, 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 po!